Alarm w całej Europie, lockdown możliwy w każdej chwili. Nie wiem, ale ja się jakoś przyzwyczaiłam do tego, że nas straszą. Czy powinniśmy się bać? Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o lockdownach i o tym, że mogą nas pocałować. Bo nie wiem, czy jeszcze jakikolwiek Polak da się zamknąć w domu. Zostaw subskrypcję, łapeczkę i lecimy. Zapraszam. No tak jak mówiłam, nie wiem, czy jakiś Polak da się jeszcze zamknąć w domu. <laughs> No oprócz tych, którzy jeszcze noszą maseczki. Bo wierzcie mi, że tacy na ulicach jeszcze się zdarzają. Trochę nas bawią, trochę nas smucą. No ale cóż, no dla każdego jest miejsce na ziemi. Mamy ludzi, którzy czują się psem, kotem czy dzieckiem. Ta ostatnia grupa zauważyłam, że jest dość liczna, patrząc na polityków na przykład, bo to właśnie oni błądzą jak dzieci we mgle i wymyślają dla nas co chwilę takie ważne zadania do spełnienia, a my czujemy się tacy dowartościowani i zaopiekowani. Oczywiście tutaj sobie żartuję, bo wiadomo, to są myśli polityków, że dzięki ich działaniom tak właśnie będziemy się czuć. A my już nie jesteśmy głupim narodem, my już jesteśmy świadomymi, odważnymi ludźmi. I nie dajemy się tak łatwo już zmanipulować. Kiedy nas zastraszyli, to nas zastraszyli. Na szczęście w dobie internetu można korzystać z wielu źródeł informacji. Bo inne czasy były wtedy, kiedy tego internetu nie było. Kiedy wiedzę czerpaliśmy wyłącznie z gazet czy z telewizji. A minister propagandy nie robił na nas żadnego wrażenia. I tak sobie wtedy żyliśmy w takich bańkach, zamknięci. Słuchaliśmy tego, co nam wmawiają, a władza z racji tego, że w Polsce się jakoś cholera nie zmienia i ciągle mamy te same mordy na utrzymaniu, dalej chyba żyje w tej bańce. Bo przychodzą nowi, młodzi, którzy rozumieją dzisiejsze realia. Ale prawda jest taka, że starzy spadochroniarze nie dadzą im dojść do głosu, dopóki żyją. Zobaczcie na Tuska czy Kaczyńskiego. Już dawno te dwa trole powinny być na emeryturze, a my dalej na nich łożymy i na ich ekipę. No ale wracając do lockdownów, chcielibyście mieć powtórkę z rozrywki? No bo są tacy, którym to grozi. U nas pewnie będzie spokój przed wyborami, bo nikt sobie nie strzeli w kolano, więc zamkną jadaczki do wyborów. Tym bardziej, że wyszedł raport NIK i okazało się, że polski rząd dał ciała, jeśli chodzi o opiekę nad narodem polskim w czasie pandemii. Tak to ładnie nazwę. Także moim zdaniem raczej nie szarpną się jeszcze raz na coś takiego. Chociaż może teraz będą to robić wspólnie z jakimiś znawcami covidowymi lub specami od szczepionek, takimi jak, nie wiem, Cezary Pazura. Ale zobaczmy, co tam podaje Ekspres Bydgoski. Już w 15 państwach potwierdzono wystąpienie wariantu BA286 koronawirusa. Podwariant ten zyskał nazwę Pirola. I wiadomo, że ma ponad 30 mutacji. I te szczepionki, puf, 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 30 różnych. Do tej pory odkryto go m.in. w Wielkiej Brytanii, Danii, USA, Tajlandii czy Japonii. Na razie nie wiadomo, czy jest on groźniejszy od wcześniejszych podwariantów koronawirusa.
W wielu ośrodkach naukowych całego świata trwają badania nad nowym wariantem koronawirusa. Priorytetem jest bowiem jak najszybsze określenie zagrożenia pirolą. Do tej pory stwierdzono aż 34 mutacje nowego podwariantu koronawirusa. W tych krajach potwierdzono wykrycie koronawirusa BA286 zwanym pirolą. Jest to Dania, Francja, USA, Wielka Brytania, Szwecja, Tajlandia, Izrael, Hiszpania, Kanada, Portugalia, Niemcy, RPA, Korea Południowa i Japonia. Nie wiadomo jeszcze, czy Pirola dotarła do Polski. Jak gwałtownie rozprzestrzenia się wariant Pirola, pewien obraz tego może dawać analiza wyników badań w Wielkiej Brytanii. 3 tygodnie temu na wyspach były 3 przypadki zakażenia pod wariantem BA286, a niedawno Brytyjska Agencja Bezpieczeństwa Zdrowia poinformowała o potwierdzonych 36 przypadkach zakażenia pirolą. Jak sytuacja wygląda w Polsce? Tego nie wiadomo. 11 września przeprowadzono 392 testy w kierunku koronawirusa, 11 z nich było pozytywnych, tylko w dwóch województwach, pomorskim i mazowieckim. Wykonuje się badania w kierunku podwariantu BA286. Eksperci przypuszczają, że scenariusz z pirolą będzie podobny do poprzednich fal koronawirusa i szczyt fali zakażeń pod wariantem pirola osiągniemy w połowie października. Wszystko zależy od tego, jak szybko wirus będzie się rozprzestrzeniał, bo im szybciej, tym ta fala będzie krótsza. W krótszym okresie zachoruje więcej osób, prognozuje ekspert Naczelnej Rady Lekarskiej do spraw zagrożeń epidemicznych. Liczba wykonywanych zakażeń przy wciąż podobnej liczbie wykonywanych testów wzrosła dziesięciokrotnie. Ewidentnie trwa fala, mówi dr Paweł Grzesiowski. O fali wznoszącej zakażeń nowym wariantem koronawirusa mówi dr Paweł Grzesikowski, ekspert Naczelnej Rady Lekarskiej do spraw zagrożeń epidemicznych i wskazuje na objawy, które mogą przypominać zapalenie krtani, a wielu pacjentów zakażonych pirolą ma problemy z mówieniem. I wiecie, jak to wygląda w Polsce, bo znamy już ten scenariusz. W Polsce nie ma na razie żadnej piroli, bo nikt kuźwa tego nie bada i przed wyborami badał nie będzie. Koronawirusa też nie było do pierwszego testu, a u mnie cała rodzina miała zapalenie płuc. I nie, żebym ja była jakąś covidianką, która uważa, że wirusa nie było, bo był i nawet przez niego straciłam bliską osobę. Jednak nie możemy dać się omamić i ogłupić. Jeśli ta odmiana jest w tak wielkiej ilości krajów, to w Polsce jest również, bo przecież ludzie podróżują. Ale jak już mówiłam, wszystko to do pierwszego testu. A nikt tego testu na poważnie nie wykona przed wyborami, bo im ręce uschną. Zresztą nie wierzę w zamykanie ludzi w domach i zamykanie im ust maskami. No nie wierzę w to. Przepraszam, nie wiem, czy ja żyję w jakiejś bańce, czy ludzie faktycznie sobie na to nie pozwolą. Oczywiście innym krajom można tylko współczuć. Wiecie, mamy bardzo duży zapas szczepionek w Unii Europejskiej i trzeba je będzie jakoś wykorzystać. I może to jest jakiś powód tego wszystkiego, bo tych szczepionek zamówili tyle, że każdego pewnie 5 razy mogą obskoczyć. A wracając do wiruska, to jeśli mamy mieć problem z mową, to może politycy warto, żeby się zarazili i nie będziemy musieli ich wszystkich słuchać.
Bo jak słucham ich ostatnio, jak szarpią nasze państwo na lewo i prawo, bo tutaj sprzedawane wizy, tutaj oddawanie kawałka Polski Rosjanom, jeszcze do tego ten raport NIK, to faktycznie przydałoby im się to zapalenie krtani. Dajcie znać, kochani, czy grozi nam lockdown, czy jednak będą bali się cokolwiek zrobić w tej kwestii. Nie zamówią testów i Polska będzie jako jedyna zieloną wyspą na mapie zachorowań na nową, piękną odmianę wirusa. Czekam jak zwykle na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!
Y'all ain't ready. Whoa, whoa, nah, nah, nah.